Wchodzą do świątyni. Żołnierze z twierdzy Antonia przyglądają się przechodzącym. Idą uwielbić Pana, a potem powracają na dziedziniec, na którym nauczają rabini. Natychmiast, zanim jeszcze przybywają ludzie i zanim gromadzą się wokół niego, podchodzą należący do Saforim, doktorzy Izraela i Herodianie. Z kłamliwym szacunkiem po pozdrowieniu go mówią: Nauczycielu, wiemy, że jesteś mądry i prawdomówny i że nauczasz drogi Bożej, nie zważając na nic ani na nikogo, z wyjątkiem prawdy i sprawiedliwości, i że mało obchodzi cię sąd innych o tobie, lecz jedynie to, by doprowadzić ludzi do dobra. Powiedz nam zatem, czy wolno płacić podatek Cezarowi, czy też nie jest słuszne to czynić? Cóż ci się wydaje? Jezus patrzy na nich swoim spojrzeniem o przeszywającej i nadzwyczajnej przenikliwości i odpowiada: Dlaczego kusicie mnie obłudnie? Przecież jeden z was wie, że nie można mnie zmylić obłudnymi honorami. Pokażcie mi jednak jedną z tych monet, które służą do płacenia podatku. Pokazują mu monetę. On przygląda się jej z jednej i z drugiej strony, trzymając ją w lewej dłoni, potem dotyka ją palcem wskazującym prawej ręki, pytając: czyj jest ten wizerunek i czyj to napis? To oblicze Cezara, a napis przedstawia jego imię, imię Kajusza Tyberiusza Cezara, który jest obecnie imperatorem Rzymu. Oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, i dajcie Bogu to, co należy do Boga. I odwraca się do nich plecami, oddawszy monetę człowiekowi, który mu ją podał. Słucha tego i tamtego pielgrzyma, zadającego mu pytania, pociesza, udziela przebaczenia, uzdrawia. Mijają godziny. Jezus wychodzi ze świątyni, aby iść, być może poza bramę, posilić się żywnością dostarczoną przez sługi Łazarza, którym zostało to polecone. Gdy powraca do świątyni, jest popołudnie. Jezus jest niestrudzony. Łaska płynie z jego rąk kładzionych na chorych i mądrość z jego ust, kiedy udziela osobistych rad tym licznym, którzy do niego podchodzą. Wydaje się, że chce ich wszystkich pocieszyć, wszystkich uzdrowić, zanim nie będzie już mógł tego uczynić.
Słońce już zachodzi i apostołowie usiedli zmęczeni na ziemi pod portykiem, oszołomieni tym stałym poruszaniem się tłumu po dziedzińcach świątyni z okazji zbliżającej się Paschy. W tej chwili do niestrudzonego zbliżają się możni i bogaci, jak można z pewnością sądzić po ich okazałych szatach. Mateusz, który lekko tylko przysypia, wstaje, by poruszyć innych. Mówi: Saduceusze idą do nauczyciela, nie zostawiajmy go samego, aby go nie obrazili lub nie próbowali mu zaszkodzić albo z niego zadrwić. Wszyscy wstają, by się przyłączyć do nauczyciela. Natychmiast go otaczają. Domyślam się, że musiały wcześniej mieć miejsce jakieś prześladowania, kiedy przybyli do świątyni lub kiedy do niej powrócili w godzinie seksty.